Siema, jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku Koło Fortuny zadecyduje o tym, jakiego skina będę musiał kupić właśnie w Brawl Stars. Ale oczywiście zanim to na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem oraz napiszcie w komentarzu skin, a ja przypnę wam serduszko. No a teraz ja już myślę, że nie ma co przedłużać i po prostu przejdźmy do Koła Fortuny. A więc jak widzicie, przede mną jest właśnie Koło Fortuny, które zadecyduje o tym, jakiego skina będę musiał kupić w Brawl Stars. I na tym Kole Fortuny mamy następujące skiny: Złota Nekobi, Cesarzowa Bonnie, Pan Smoczy Owoc oraz Reżyser Buzz. Także takie oto skiny właśnie znajdują się na tym Kole Fortuny. Także zobaczmy, jakiego skina będę musiał kupić. Także klikam i uwaga, zobaczmy właśnie, jaki skin wylosuje się na tym oto Kole Fortuny. Także uwaga, już się tutaj właśnie kręci Koło Fortuny i zobaczmy, czy to będzie Cesarzowa Bonnie. Nie, to nie jest Cesarzowa Bonnie, tylko jest to Pan Smoczy Owoc, także tego skina będę musiał kupić. A więc jak widzicie, ja jestem z powrotem w Brawl Stars, a więc myślę, że nie ma co przedłużać, no i przechodzę sobie oczywiście do wyboru zadymiarzy, przejeżdżam sobie oczywiście na dół, aby przejść właśnie do Pana P. No i słuchajcie, przejdę sobie właśnie do Pana P, przejdę sobie również do katalogu i jak widzicie, jeśli chodzi o moje skiny do tego zadymiarza, no to jak widzicie, mam skina Agent P, mam również skina Darmowy Pan P oraz mam skina Pan Mucha. No i moim kolejnym skinem do tego zadymiarza będzie to właśnie Pan Smoczy Owoc, także tak właśnie Koło Fortuny zadecydowało, żebym tego skina kupił, więc oczywiście tego skina kupuję, więc myślę, że nie ma co przedłużać, klikam oczywiście, potwierdzam zakup, wydaję 5000 błyskotek, także ok. W tym momencie właśnie zostały te błyskotki przeze mnie wydane i jak widzicie, mamy tutaj właśnie animację odblokowywania tego oto skina i mam już na moim koncie oczywiście kupionego tego skina Pan Smoczy Owoc, także klikam sobie oczywiście, słuchajcie, dalej, bo do tego skina mamy również taką oto emotkę oraz ikonę gracza. A więc jak widzicie, ja już tego skina wybrałem sobie właśnie do lobby, a więc skoro ja już tego skina kupiłem oraz mam go wybranego, no to pora go teraz przetestować. A więc jak widzicie, moja pierwsza gierka tym oto skinem już wystartowała, no i słuchajcie, jak widzicie, tutaj mamy po prawej stronie od razu Greya, który, słuchajcie, właśnie w tym momencie został przeze mnie pokonany, także pierwsza osoba pokonana właśnie przeze mnie tym oto skinem. I słuchajcie, tutaj dzisiaj mamy też skrzynki. Jest tutaj również Brock, którego no prawie mi się udało pokonać, zostało mu 37 HP, ale już w tym momencie udało mi się go właśnie pokonać, więc bardzo fajnie. Okej, tam mam również Penny, którą też udało mi się pokonać i słuchajcie, myślę, że mogę sobie tutaj postawić może ulta. Myślę, że tutaj będzie ok, miejsce na postawienie właśnie ulta. Także pierwszy ult oczywiście postawiony z tego skina. No i słuchajcie, tutaj mamy pokonanego również Edgara i zostały w ogóle 3 osoby, jak dzisiaj ja mam 11 perkupsów aż, także naprawdę bardzo dużo i myślę, że tutaj uda mi się wygrać. Jak dzisiaj mamy już nawet wielkie starcie, został pokonany również Frank i mamy, słuchajcie, teraz właśnie tutaj walkę z Bullem. Zobaczymy, do niego idzie, jak widzicie, mu ult, ja sobie użyję tutaj gadżetu, zobaczymy. Jestem ciekawy, czy udałoby się pokonać tego Bulla właśnie tym ultem tak jakby i słuchajcie, no prawie, nie udało się, ale ja go tutaj dobijam, no i mamy pierwsze miejsce. A więc oczywiście pora na kolejną grę tym oto skinem Pan Smoczy Owoc i zobaczymy, jak oczywiście pójdzie tutaj teraz w tej gierce. W tamtej gierce poszło naprawdę bardzo dobrze, no lepiej się nie dało, no pierwsze miejsce, więc no tutaj miejmy nadzieję, że kolejne gierki również będą tak samo dobre.
No i słuchajcie, tutaj udało mi się pokonać właśnie już pierwszą osobę, był to oczywiście Poco. Jak widzicie, prawie pokonałem teraz Edgara i już w tym momencie nawet go pokonałem. Więc okej, myślę, że mogę sobie tutaj w tym momencie postawić właśnie również ulta. No i okej, tam mamy Mortisa, który troszeczkę obrażeń ode mnie no już dostał. Ale w tym momencie, jak widzicie, idzie na mnie tutaj Edgar, no i niestety Edgar na mnie skoczył i mam piąte miejsce. A więc pora na kolejną grę, no i miejmy nadzieję, że tutaj pójdzie lepiej niż w poprzedniej, bo oczywiście no nie było źle, ale no szkoda, że skoczył akurat na mnie ten Edgar, bo myślę, że mógłbym też na spokojnie zająć tam pierwsze miejsce, ale no tutaj skupmy się teraz na tej kolejnej gierce, bo coś czuję, że tutaj będzie słabo i słuchajcie, no właśnie się nie skupiłem i tutaj jest tragicznie, 10. miejsce. A więc oczywiście no pora na kolejną grę, no i tutaj już naprawdę trzeba się skupić, bo no całkiem słabo było przed chwilą w sumie, no bardzo słabo. Wcześniej oczywiście mieliśmy pierwsze miejsce, więc było no najlepiej jak się da, przed chwilą było 10. miejsce, więc najgorzej jak się da, więc no naprawdę tutaj trzeba się skupić, bo no ewidentnie w poprzedniej gierce się nie skupiłem, a tutaj naprawdę mogę zajmować oczywiście dobre miejsca, tak jak właśnie pokazałem to w pierwszej gierce, tylko po prostu trzeba tutaj się skupić. No i tutaj mamy, słuchajcie, Edgara, który no teraz raczej na mnie nie skoczy. Skoczył on na Meg, ale raczej niewiele mu to dało i ja go nawet pokonałem w tym momencie, więc okej. Teraz tutaj oczywiście chcę powalczyć o jak najlepsze miejsce, żeby nie było tak słabo jak oczywiście w poprzedniej gierce, chociaż już wiadomo, że no aż tak słabo jak w poprzedniej gierce to nie będzie, ale ogólnie no chciałbym zająć jakieś dobre miejsce, bo na pewno już mamy lepsze, ale chciałbym jeszcze lepsze mieć właśnie, niż to, które no mamy gwarantowane teraz tak jakby, bo na pewno będę miał 7. miejsce minimum, więc no jest już lepiej niż w poprzedniej gierce, bo w poprzedniej gierce było 10. miejsce, ale oczywiście ja tutaj liczę no na zdecydowanie lepsze miejsce niż 7. Na pewno teraz już będziemy mieli minimum 6. miejsce, tak gdzie ta Meg no atakuje mnie, ale ja również zaatakowałem w tym momencie tą Meg, no i zobaczmy, dostała ona ode mnie po raz kolejny obrażenia, ale ona się właśnie podlecza, no i tutaj no niewiele właśnie te moje obrażenia jej robią, chociaż no teraz prawie, prawie uciekła i prawie ją tam pokonałem tak jakby, ale no ucieka sobie właśnie ta Meg, więc ja też muszę się podleczyć, bo trochę tych obrażeń straciłem i teraz problem jest taki, że jak widzicie tutaj mamy właśnie Lili, która się na mnie rzuciła i mam 5. miejsce. A więc ja jestem już właśnie w kolejnej gierce z skinem Pan Smoczy Owoc, no i tutaj właśnie jak mogliście zobaczyć w poprzedniej gierce, która była przed chwilą oraz oczywiście też w jednej z wcześniejszych gierek, no na pewno problematyczni tutaj są właśnie dla mnie zadymiarze na blisko, tacy jak właśnie na przykład Lili, czy też wcześniej Edgar, bo oni na blisko mogą mnie bardzo łatwo pokonać, no i wtedy nie mam z nimi jakichś wielkich szans.
Ale no tutaj ogólnie no poza tym nie idzie jakoś źle. W ogóle co ciekawe, w tej gierce całkiem szybko zginęły 3 osoby, także mamy już na pewno minimum 7. miejsce tutaj. Ale jak widzicie, Moe mnie atakuje cały czas i całkiem sporo tych obrażeń mi zadaje i właśnie w tym momencie niestety mnie pokonał. A więc ja oczywiście cały czas klikałem zagraj ponownie, także teraz pora na otworzenie stardropów za wygrywanie gierek, tak jakby, także słuchajcie, mamy tutaj epickiego stardropa, zobaczmy, może on się jeszcze ulepszy i tutaj będzie coś fajnego. Okej, no zostaje epicki, ale tutaj może być coś naprawdę fajnego w tym stardropie, także miejmy nadzieję, że coś fajnego właśnie tutaj wypadnie, także klikam i uwaga, mamy tutaj punkty mocy dla dowolnego zadymiarza 100. A więc klikam oczywiście dalej, no i tak naprawdę z tych stardropów, no to już by było na tyle. No i słuchajcie, ogólnie, no jak widzieliście w dzisiejszym odcinku oczywiście koło fortuny zadecydowało o tym, jakiego skina mam kupić Brawl Stars. No i oczywiście ja tego skina kupiłem oraz go przetestowałem. Co prawda w tych gierkach bywało różnie, ale fajnie, bo udało się zająć tak naprawdę w pierwszej gierce już właśnie pierwsze miejsce, więc bardzo fajnie, dzięki temu też właśnie mogłem otworzyć Stardropa, który okazał się Stardropem epickim, także również bardzo fajny Stardrop. Szkoda, że nie udało się trafić czegoś ciekawszego, ale no fajnie, że chociaż był to epicki Stardrop. No i ogólnie też fajnie, że wylosował się taki oto skin do Pana P. Jest to jak najbardziej fajny skin. No i też właśnie co ciekawe do Pana P, jak mogliście w sumie zauważyć, właśnie mam aktualnie teraz już po kupieniu tego skina wszystkie skiny, które można aktualnie kupić właśnie za gemy do tego zadymiarza. Także bardzo fajnie. No i myślę, że już w tym odcinku to by było na tyle. Myślę, że nie ma co przedłużać tego filmu. Także jeśli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz suba z dzwonkiem na moim kanale. No a w tym filmie to już by było na tyle, także trzymajcie się, no i cześć!